Ile mogło się wokalistów u mnie uczyć i zrobiłem taki rachunek, że teoretycznie licząc, że to było sześćdziesiąt osób w ciągu roku, to przez te trzydzieści lat parę setek się uzbierało. No ale wybrać te perełki to y, było dosyć trudno, więc, więc trzeba było tego szukać. No i, i generalnie to setki, setki.
Mama's dancing with baby on the shoulder. The sun is setting like molasses in the sky. The boy could sing, knew how to move everything. Always wanted more. He leave you longing for black velvet and a little boy smile. Black velvet with that slow southern style. And new religion will bring you to your knees. Black velvet, if you please.
To, to było całe moje dzieciństwo. Mm, wszystkie moje koleżanki <laughs> też były z zespołu Chwilka. Wakacje, mm, warsztaty muzyczne. Co drugi dzień bywałam w Domu Kultury u pana Irka. Mm, śpiewałam, uczył mnie grać podstaw muzyki teoretycznej, praktycznej. Pokazywał mi nowe kierunki, otwierał moje serce, moją duszę na muzykę tak naprawdę. On we mnie zaszczepił element, który dzisiaj gra bardzo ważną rolę w moim życiu.
Down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart will be, when I am still and wait here and the silence until you come and sit a while with me.
A jak to się zaczęło w ogóle? Kto wpadł na pomysł?
Yy, zaczęło się od tego, że yy, w siedemdziesiątym czwartym roku przyjechał do Biały nauczyciel, który następnie uczył mnie w szkole muzycznej i on założył właśnie taki kwartet wielogłosowy. I gdzieś to się zakodowało i ja, ja wtedy jakby pamiętałem o tym pięknym brzmieniu, o tej harmonii i, i, i właściwie cały czas dążyłem do tego, żeby śpiewać właśnie taką formę, gdzie będzie ta forma najtrudniejsza, czyli trzygłosowe piosenki, czterogłosowe i, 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 i gdzieś to we mnie siedziało i to zacząłem robić.
Two rooms in the kitchen, I'm sure would do. Give me night up, just a plot of Don't swim, don't greedy, don't sweet, don't pretty.
No, instruktor tu odgrywa najważniejszą rolę, bo on zbiera te dzieciaki, one się integrują, one konkurują ze sobą, jednocześnie się przyjaźnią, powstają z tego fantastyczne pomysły. I taki człowiek, który, który środowisko muzyczne umie jakoś zebrać i z nimi coś zrobić interesującego, no to jest majątek, każdy by chciał mieć takiego. Te dzieci sobie fantastycznie z tymi piosenkami radzą i nie są takie na, na, nadęte, takie stare, maleńkie, one są dziewczęce, z wielkim urokiem, a jednocześnie, a jednocześnie to wszystko jest smaczne, gustowne, co się rzadko zdarza.
All this glory sadness that brings me to my knees. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark hotel room, and the endlessness that you
Klub Kultury Piast od lat tam, już, już właściwie od początku tam pracuję i generalnie rzecz biorąc mam pewien system, którym operuję, to znaczy są godziny, w których może każdy przyjść, zaśpiewać i popisać się i, i może chodzić, niezależnie od tego, czyli nie ma jakby tak by w wielu takich sprawach, yy, że przychodzi, należy do zespołu i odchodzi. Yy, tutaj jest cały przemiał tych, tych różnych zdolnych dzieci i ja je wyłoskuję po prostu.
Io so che sei con me, con me, sulla luna tu sei qui con me. Io sole tu sei qui con me, con me, con me, con me.
Kiedy jeżdżę po, po Polsce i oglądam takie y, grupy ludzi, to tam y, takie popisywactwo y, obowiązuje. A tutaj są trudne piosenki, niby do popisywania, a smacznie to wszystko jest ogarnięte, zrobione ra- razem z y, półplaybackiem, y, który jest wyrafinowany, smaczny, gustowny i to jest cudowne.
Follow me, boy, is that a Right on track twenty-nine. Boy, you can give me a shine. I can afford to run a Chattanooga choo-choo. I, I, I got my fare and just a trifle to spare.
Praca z panem Irkiem od samego początku była dla mnie wielką przyjemnością i yy, właśnie, właściwie to dzięki niemu, dzięki temu, że przyszłam w ogóle do tego zespołu, że zaczęłam śpiewać u niego, to odnoszę duże sukcesy, nieskromnie mówiąc, no ale yy, także jestem mu naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna z całego serca, bo dzięki niemu odnalazłam po prostu tą drogę, którą chcę iść dalej. Oboje z panem Irkiem bardzo lubimy jazzową muzykę właśnie, jazzową. Właściwie to, szczerze mówiąc, my możemy słuchać każdej muzyki i śpiewać też możemy każdą. W ogóle śpiewanie u pana to jest wielka przyjemność i cokolwiek śpiewamy, to to jest wspaniałe zawsze.
So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Mister What you got and what you doing tonight? Hope you're in the mood because I'm feeling just right. How's about the corner with the table for two? Where the music's mellow, it's so carry the boo. There's a chance romancing with the blue attitude. You got to do some
Barwna postać. Irek Parafiniuk to jest barwna postać. Jest to człowiek, który potrafi wykrzesać z człowieka, z tego malutkiego człowieczka bardzo dużo. On ma szczęście do osób, które pięknie śpiewają, które są zdolne.
Można powiedzieć, że tak rozmawialiśmy tutaj ostatnio troszkę, tak, ci młodzi ludzie mogą się rozwinąć, ci młodzi ludzie mogą stanąć później na rynku.
Ale to, co to dziecko, czy tam osoba dorosła, czy młodzież coś mają, więc trzeba to jeszcze wyszlifować. Trzeba z tego zrobić taki piękny diamencik. A Irek umie to robić. Poza tym poświęca się niesamowicie. Dla niego chyba muzyka to jest wszystko. Znamy się bardzo długo, bo znamy się już prawie ponad czterdzieści lat.
No i tak posługuję jego dzieciaki do dzisiaj.
I mogę powiedzieć, że naprawdę to, co robi, to robi przecudnie, wspaniale i chwała jemu za to.
I jeżeli tylko się ktoś pojawia w Białej Podlaskiej, to ja już wiem. Gdyby w każdej, w każdym mieście był taki Irek, to przecież my byśmy mieli samych muzyków. Wszystkie zawody wypadły. My byśmy byli, nie wiem, centrum muzyki światowej w świecie. Także wiesz, z drugiej strony pomyślałam sobie, że współczułabym takiemu krajowi, który ma tylu Irków.
Don't ask me why the sun is shining long after the day is gone. Evening falls its bright lights, bring out the best in me. I see messy walls waiting down the people all around. They don't seem to mind at I will try to stand my ground, will be bound, and bring out the best in me. Once the pressure, you will grow, you will know in the end. And this is fiction, it's in your mind, live your life.
Pan Irek był takim bodźcem, który spowodował, że, że po liceum wybrałam studia muzyczne i dalej gdzieś tam tę drogę kontynuuję. Na pewno pan Irek zauważa talenty. Mamy tutaj przykład od wielu lat, od trzydziestu, bo dzisiaj właśnie obchodzimy trzydziestolecie. Na pewno, na pewno miał takie oko, które gdzieś tam spowodowało to, że gdzieś tam mnie zauważył i na pewno mi bardzo w tym pomógł. Nie był raczej kategoryczny. Myślę, że wszystko obracał w taką zabawę, w taki, z takim przeświadczeniem, że nic na siłę, że to wszystko, żeby traktować naprawdę tak, mieć do tego luźne podejście, miał do tego moim, moim zdaniem dystans i dobre podejście. I myślę, że właśnie dzięki temu wiele osób po zakończeniu liceum, wybierając jakąś dalszą swoją drogę, właśnie wybiera studia muzyczne. Myślę, że właśnie dzięki niemu, dzięki temu swobodnemu podejściu decydują się na taką drogę, bo widzą jego, widzą jego zaangażowanie, jego radość z tego, co robią.
A sam kiedyś śpiewałeś, a teraz wyciągniesz górne C?
To znaczy bardzo rzadko śpiewam i, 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 i ewentualnie tam jakieś ćwiczenia na zajęciach. Natomiast jak czasami mam taką wenę i zacznę śpiewać, to nawet moje dziewczyny kiedyś z chwilki, z chwilki na szpilkach, kiedy usłyszały, mówią: Irek, ależ ty my potrafisz zaśpiewać, dlaczego nigdy się nie popisujesz? I ja mówię, przecież mam tych młodych, którzy za mnie śpiewają.